Donieck odpada. Skontaktowaliśmy się z prezesem Polskiego Związku Hokeja, on przyjechał, odbyliśmy rozmowę, potem była chyba uchwała też Rady Miasta, bo tak chciałbym, żeby to nie było tylko moja decyzja, ale ponieważ za tym będą szły pewne pieniądze, żeby także Rada Miasta. No i się okazało się, że, że mamy.
Krakowa w, w tej imprezie?
Rozmowy trwają. No, oczywiście tutaj się będzie odbywała generalnie rzecz biorąc, natomiast yy, gdy idzie o kwestie finansowe, tośmy tylko tak na okrągło rozmawiali jeszcze.
Z tego co wiem, to musi na siebie wziąć Polski Związek Hokeju, na siebie cały ciężar, a
No tak, że wie pan, zwią- polskie zwią- związki yy, sportowe mają to do siebie, że biorąc na siebie ciężar, przerzucać go chcą na miasto.
wiem. A miasto co, może coś po-, wspomóc w związku z tym?
Nie, dlatego wie pan, dlatego ja po rozmowach z prezesem Polskiego Związku Hokeja na lodzie yy, zwróciłem się do Rady, Rada podjęła uchwałę w tej sprawie, albowiem to właśnie będzie pociągało za sobą pewne koszty. Nie w tym roku, ale w przyszłych latach.
I miasto, pan się liczy, tak, że miasto tutaj będzie jakoś, będą jakieś koszty, tak?
Tak. No chyba każda federacja i siatkarze, przecież i piłka ręczna, i teraz hokej.
Tak, tak.
Ale to jest bardzo dobre, że ta hala zaczyna żyć, że tego typu imprezy się odbywają w Krakowie, że Kraków jest na, na topie.
Na fali.
Tak.
Właśnie, co mogą te Mistrzostwa Świata dać Krakowowi, tak, tak pańskim zdaniem? Dla... Może inaczej, tak od początku, dlaczego, dlaczego się staraliście o nie?
No wie pan, no, wie pan, skoro mamy halę tego typu, która spełnia wszystkie warunki, to mamy dwa rozwiązania. Albo ona ma stać pusta i świecić w nocy, albo ma się coś na niej odbywać. W związku z powyższym, jeżeli się trafia tego typu sytuacja, która no, jest topową sytuacją w świecie sportowym, w dyscyplinie tej przynajmniej, to trzeba z niej korzystać, jeżeli jest tylko to możliwe.
Panie prezydencie, e, eksperci podkreślają, że przespaliśmy szansę związaną z Euro dwa tysiące dwanaście, jeżeli chodzi o rozwój dyscypliny, jaką jest piłka nożna. Jak pan sądzi, czy miasto w takim razie wykorzysta organizację Mistrzostw Świata? Co prawda nie jest to elita, ale no, jesteśmy obecnie wiceelita, ale biorąc pod uwagę, że jeszcze trzydzieści lat temu byliśmy siódmą, siódmym zespołem świata, obecnie jesteśmy
Wiceelita.
W dwudziestym którymś.
dwudziestym siódmym, ósmym. Innymi słowy, czy jest szansa na to, żeby te mistrzostwa były swego rodzaju lokomotywą dla hokeja krakowskiego, nowotarskiego, krynickiego, oświęcimskiego?
Wie pan, Po pierwsze trzeba sobie powiedzieć bardzo wyraźnie, że tak naprawdę hokej na lodzie rozwija się tylko w tych miastach, o których pan mówi, to znaczy Krynica, Oświęcim, no, kiedyś był jeszcze Sosnowiec, przypominam, ale to też już dawne czasy i powinna się w to włączyć, uważam, także Małopolska, bo to jest pewien projekt, który można nazwać projektem małopolskim, nie tylko krakowskim. Natomiast to, jak to się wszystko rozwinie, w jakim to kierunku pójdzie, to jest już kwestia Polskiego Związku Hokeja, bo my jako miasto nie będziemy, my możemy zrobić wszystko dla promocji, natomiast gdy idzie o sprawy związane ze szkoleniem czy tego typu rzeczami, to jest poza miastem, aczkolwiek chciałem zwrócić uwagę, że my też wspomagamy trochę, biorąc pod uwagę Cracovię, która przecież też była mistrzem Polski w hokeju przez kilka lat.